Satnam, witajcie kochani. Króciutki live. Jutro w niedzielę zaczynamy kolejny cykl Jogi w wibracjach serca pod tytułem Pokonaj depresję. A no taka nazwa mi przyszła, może nie dosyć fortunna, ale taka nazwa, która jakby oddaje sens tego, co chcę z wami wspólnie zrobić przez te 11 dni. Dlaczego niefortunna? Niektórzy mówią pokonaj, to brzmi jak walka, prawda? Bo to tak naprawdę nie chodzi o to, żeby pokonać kogoś, pokonać depresję, tylko żeby pokonać własny umysł. Nie musimy nikogo pokonywać na zewnątrz. Musimy wyjść z zaklętego kręgu. Yogi Bhajan mówił, że każdy z nas, my wszyscy ludzie, jesteśmy w stanie permanentnej hipnozy. Tak, żyjemy w hipnozie. Jesteśmy zahipnotyzowani w tym naszym świecie ego, w tym naszym świecie umysłu, a joga ma za zadanie nas z tego stanu hipnozy właśnie wyrwać, obudzić. Dlatego można by nazwać ten cykl nie pokonaj depresji, tylko obudź się z depresji. Obudź się z hipnozy, człowieku. Bo życie jest jak ta rzeka. My ciągle patrzymy, skąd ona płynie, dokąd, a nie jesteśmy tu i teraz. Być w momencie, być tu i teraz, w momencie, to znaczy żyć w radości. Żyć w radości, żyć bez kłopotów, bez problemu, bo wszystkie nasze problemy pochodzą albo stamtąd, albo stamtąd, albo z przeszłości, albo z przyszłości. Jeden z kłopotów osób, które cierpią na depresję, jest taki, że nieustannie żyją w swojej przeszłości albo w przyszłości. To jest lęk, który nas paraliżuje przed tym, żeby żyć tu i teraz, żeby cieszyć się życiem. Bo naprawdę, kochani, to życie jest niesamowite. Ta rzeka jest fantastyczna. Trzeba po prostu tylko być w niej tu i teraz i płynąć z prądem.
I wszystko. I życie jest piękne. Można cieszyć się każdą chwilą. Dlatego te 11 dni jest poświęconych obudzeniu się. Obudzeniu się wreszcie z depresji. Człowieku, wake up. Obudź się, bo możesz nawet w tym Matrixie, nawet tu i teraz, a szczególnie tu i teraz, możesz żyć szczęśliwie. Możesz cieszyć się każdą chwilą, każdym momentem, każdą kroplą tej wody w rzece, która obmywa twoje ciało. Zapraszam, kochani. Można jeszcze dołączyć. Zaczynamy jutro rano. Jeżeli ktoś chce dołączyć, szczegóły podam w linku do tego wydarzenia. Wszystkie zajęcia będą na grupie. Grupa nazywa się Yoga w wibracjach serca. To znaczy zajęcia robimy rano na Zoom. Wszystkie informacje są na grupie. Potem te wideo będzie wrzucane na grupę. Także jeśli ktoś nie będzie mógł być 5:30 do 7 rano, takie osoby są, to można sobie potem to wideo będzie odtwarzać. Także kochani, jak nie teraz, to kiedy? Jest już fajna grupa, uzbierało się prawie 50 osób, także będzie energia grupy, a w grupie, wiecie, to jest tak, to nie jest tak, że jeden człowiek jest tutaj, drugi jest tutaj i robi się średnia. Nie. Jeśli ktoś jest tutaj, a drugi jest tutaj, to ci, co są niżej energetycznie, dociągają do tych wyżej. To jest ta średnia jogiczna. To nie jest średnia matematyczna. Także kochani, zapraszam jutro. Zaczynamy 5:30. Kto chce jeszcze dołączyć? Last minute. Satnam.